O! Coś tutaj. Trupy! Wartownik krypty. Dobra, trzeba zrobić te łucznik. O, o, o. Trzeba wam harakiri zrobić. O. Się rozwalił. Trupie. Trup atakuje. Trzeba uważać. Ricker, nie. I klucz Ricklena ma. Niestety, ale nie przeżył. Łuk wojenny. Uuu. Okej, wzięliśmy ten łuk wojenny. Przyda nam się. Siema, jest ktoś w domu? O, to, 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 to. To są kopacze. To są trupie kopacze. Pozwól, że za ciebie wydobędę ten minerał. Oho. Tam jakiś koleś jest. Ale to więcej kolesi. O, coś tam próbuje tańczyć. O. O, sio, sio, o, sio, o. O, sio, o. Co tam? Łucznik. O, o. Trzeba ci tam zniszczyć. O, o. A, przerobiłem go na kości. Co to? Chram Beliara? Uuu. Zi, zi, zimna nienawiść. Zimna nienawiść. Hmm. Jakieś siedzonko mają, ja? Kolejne jakieś krypty. Szkielety, wow, władca krypty. Wow, całkiem mocny. O, shit. A, o, o, o. O, shit. Trzeba wypić punka.
Nie ma takiego bicia. Chodź to łucznik. O. O. O, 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 o. On się broni. No masz elektro. O, o, o. O, jednak powinien używać elektryczność, bo teraz bardzo dużo dodaje obrażeń, jak są porażeni. Jabłko, no, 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 jabłko, skrzynęcje zamknięte. Tu mamy jakieś pierdółki. I kolejne skrzyncja. Zawsze się przyda. Nikogo nie zostawiamy. Okej. Czyli tak myślę, że się przedostaliśmy.
Hej!
Hej! Zobaczmy, co tam dzieje się w mieście. Czy bunt się udał? Czy udało mi się odzyskać miasto?
Stać! A, to ty. Ominęła cię cała zabawa.
O!
Baron kwitnie w lożku, a jego brat wszystkim zarządza.
O, fajnie.
Dobrze, że Hertan objął władzę. Inaczej cały wysiłek poszedłby na marne.
Że co? Czy ty przypadkiem...
Na mnie już pora.
Nara, ja tam nic nie wiem, nic nie zrobiłem. <laughs>
Co słychać, Mitrusie?
O, Gorn, o, Diego, wyszedłeś, widzę. <laughs> Oczywiście już piją, jak zawsze.
Co tam?
O, Zyra jeszcze też się pojawił. Czyli jednak udało się, buntownicy przejęli. O, siema. Czyli to jest miejsce tego kolesia. Mhm. Ciekawe, co tu jest. Skrzynia. Uuu, aż trzy zamki. Uuu. Długi miecz. Zarysowany pierścień, tak? Hmm. Ciekawe. Ciekawe, ciekawe. O, posążek Innosa. Też się przyda. Trzeba pogadać.
Jak dobrze cię widzieć. Co się stało z Liklenem?
No, sorry. Ale mu się umrzyło.
Znalazłem go.
Ale już nie żył.
Powiadasz, że nie żył? Wielka szkoda, ale słowa dotrzymam. Diego jest wolny, a ty dostaniesz glejt. Cały Stewark ma u ciebie dług wdzięczności.
Oh yeah.
Weź tę tarczę na znak naszej przyjaźni. Tylko ród Stewark i jego najwierniejsi sojusznicy mogą ją nosić.
Uuu.
Kazałem też dostarczyć kilka porządnych zbroi. Któraś powinna pasować. W Krwawej Dolinie z pewnością ci się przyda.
O, fajnie.
Co będzie z Renwickiem?
Zdrada nie ujdzie mu płazem. Ludzie zadecydują. Na razie tkwi w lochu i ma wiele czasu do namysłu nad tym, co uczynił. Żal mi mojego brata. To Mermund wodził go na pokuszenie.
Co się stanie z Mermundem?
Może użyję go jak pionka, gdyby zjawił się Rhobar.
<laughs>
A co zrobisz, jeśli Rhobar przybędzie?
Zobaczy, że mieszkańcy Stewark kochają wolność. Będziemy walczyć. Jeśli los tak zechce, oddam życie za króla Etorna.
Wojowniczy typ.
To dla mnie zaszczyt. A teraz, jeśli można, chciałbym już ruszyć w drogę.
Naturalnie. Ostatnia prośba.
Tak?
Wręcz ten list Giltorowi, jeśli go spotkasz w Srebrowodzie.
Z tym nie będzie problemu.
Okej.
Bezpiecznej podróży. Niech Innos macie w opiece.
Mhm. Czyli mi się przyda e, pierdółki. Mm, dostarczyć list tam do pewnej osoby. O, okej, czyli mamy teraz e, wybór, który pancerz będziemy chcieli użyć. Mamy tutaj stewarska zbroja płytowa, ciężki pancerz, zainspirowana myrtańskim pancerzem zbroja płytowa. Gwarantuje świetną ochronę, choć jakość jej wykonania nie dorównuje kunsztowi kontynentalnych mistrzów kowalstwa. Nie możemy pancerz siedemdziesiąt pięć, potężny pancerz, dwadzieścia pięć zdrowia, elegancja wytrzymałości zdrowia. Mhm. Stewarski skórzany pancerz, średni pancerz, zwiadowcy ze Stewark oraz niektórzy członkowie gildii gońców leśnych wybierają ten pancerz. Jest pozwala na ciche i płynne ruchy. Mhm. Pancerz pięćdziesiąt, zdrowie, mana, więc elegancja zdrowia i walka dystansowa. I strój e, stewarskiego uczonego, lekki pancerz, te cięż, cięższe szaty staną dobrą ochronę dla podróżujących uczonych. Które z nich utkano z łyka ziela many, co zwiększa ich popularność wśród osób władających magią. A, czyli praktycznie jakbyś to tak e, dystansowe, to powinienem wziąć tutaj ten, ten. E, tutaj pancerz dla magów bardziej, jakbym chciał też. Ale tak myślę, że i tak często walczę ten plus, że magię używam, więc przyda mi się ciężka płytowa zbroja. Ubierzmy ją.
Oh yeah, baby. Teraz się nieźle prezentuje. Teraz razem z tym hełmem. To jest dopiero zbroja. Teraz jestem prawdziwym rycerzem. Hell yeah. Teraz będzie mi ciężko zniszczyć. Aż każdemu dam radę. <laughs> Aż słychać, jak szeleszczę złomem na sobie.
Jesteś jedni.
<laughs> Nawet tą tarczę mam taką. Nice. Siema, Diego.
Gratuluję, przyjacielu. Nie myliłem się co do ciebie.
Co planujesz?
Co planujesz?
Doprowadzić interesy do końca, odzyskać łódź, a potem... Potem się zobaczy.
Co się stało z twoją łodzią?
Gdy hmm. przypłynąłem, skonfiskowali ją. Dla swojej floty. <laughs> Absurd.
To Stewark ma flotę?
Rozejrzyj się. Dzięki mojej łodzi flota Stewark zapewne dwukrotnie powiększyła swą liczebność.
Nie odpowiedziałeś na moje pytanie. Gdzie się ponownie zobaczymy? Co planujesz?
Wielkie rzeczy, przyjacielu. Wielkie rzeczy.
Aha.
Wkrótce się przekonasz.
Pewnie się przekonam. <laughs> Ej, górny.
Dobra robota, chłopcze, dobra robota.
Dowody przeciw Renwickowi mówią same za siebie, prawda?
W rzeczy samej. Zarzuciłem sobie Renwicka na ramię i zaniosłem go do lochu. Darł się i wierzgał jak jakiś prosiak. Odwiedziłeś go już w nowej kwaterze? Cudowny widok. Jeszcze ten tchórzliwy szczur Mermut na dokładkę. Te ich ogłupiałe gęby. Mógłbym tak patrzeć i patrzeć.
Co zamierzasz?
Właśnie to omawiam z Diegiem. Ty zadbaj o to, żeby dotrzeć do Srebrowodu.
Zobaczymy się jeszcze?
Na pewno! Ho, ho, ha, ha, ha.
O, na pewno na jakiejś e, bitwie. <laughs> Dzięki temu, że teraz e, posiadamy glejt, uwolniliśmy to miasto, będziemy mogli wyruszyć dalej e, za tą bramę, gdzie potrzebowaliśmy właśnie wejściówki, żeby przejść dalej. Więc e, tam też i wyruszymy.
A, żółty.
To ja ci wyglądam na żółtodzioba? Widzisz ten hełm, widzisz ten pancerz, widzisz ten ekwipunek? Myślisz, że co to jest z demobilu?
Stać! Droga do Krwawej Doliny jest zamknięta.
Gdzieś to już słyszałem.
Mam zezwolenie na wyprawę do Srebrowodu. Proszę.
Pieczęć barona? W porządku, ale... Oczywiście, może pan przejść.
Ale mogę przejść. Aha, super. Okej, a więc zobaczmy sobie, co jest za tym murem. Otwieramy klapę.
U. Coś się poważnego dzieje. Wojna. O.
Już po wszystkim. Pora ruszać.
A co ze zmarłymi, panie?
Wrócimy tu. Z ludźmi i łopatami.
O! Orki!
Teraz jesteś już mój, Mora!
Mora! Oh yeah! A więc przeszliśmy na drugą stronę. I zobaczmy sobie, co tam się znajduje dalej. Na razie dużo kamieni lasu. Kuraki widzę. Siema, kuraku. Dziki ścierwojad to jest. On jest dziki. Jest bardzo dziki. O, i zrobił obrót i trach. No i taki dziki nie był, bo byłem dzikszy. Ho, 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 ho. Ho, ho, ho. Dość, dość duży ten, ten las. Będziecie porażeni prądem, was wykończę szybciej. Ła. No i tyle. Nie przeszkadzać mi. O, coraz bliżej tego lądu jesteśmy. Dlatego jesteśmy w jakimś tutaj, widzę, takim obozie. Hmm. Czy może nie obozie? W takim miasteczku? Nie. Wiosce? No, bardziej wioska. Hmm. Zapita dechami. Jakiś kasztelan, Glitor. O, to chyba on. To musi przekazać.
Kim jesteś?
Musi.
Przybywasz z pola bitwy?
List?
Nie, ze Stewark. Szukam Giltora, kasztelana zamku Srebrowód.
Znalazłeś go. Ja jestem Giltor.
A.
Podoba jesteś do tego kolesia.
Baron Stewart dał mi dla ciebie list.
Jakieś wieści ze Stewark? Nareszcie.
Proszę, skoro już dostarczyłem list, chciałbym cię o coś prosić.
Przykro mi, nieznajomy. Czegokolwiek ci potrzeba, musisz zaczekać.
Nie?
Zaczekać? Moja prośba jest pilna.
Pilna!
Wierzę, lecz odkąd skończyła się bitwa, mam pełne ręce roboty. Trzeba pogrzebać zmarłych i zająć się rannymi.
Mogę się do czegoś przydać?
Docenimy każdą parę rąk.
Eee.
Muszę wracać na zamek, a Doran ciągle włóczy się po polu bitwy.
Doran.
To sztandarowy mojego pana.
Hmm.
Nie chcę się schronić na zamku. Przyprowadź go do domu, a wtedy może wysłucham twojej prośby.
Okej, czyli muszę go zabrać z sobą. Czego nie chcę wrócić do zamku.
Dlaczego Doran nie chce wrócić na zamek?
Honor mu na to nie pozwala. Podczas bitwy zgubił sztandar mojego pana.
A tobie nie zależy na sztandarze twego pana?
Zależy, lecz musiałem szybko zebrać na zamku wszystkich swoich ludzi.
Hmm.
Zajmę się sprawą Dorana. Wrócimy do tej rozmowy. Gdzie jest pole bitwy?
Na północny wschód stąd, nieopodal wejścia do wąwozu torniarskiego. Podążaj szlakiem kupieckim.
A twój zamek? Gdzie go znajdę?
Na południe stąd, podążaj drogą wiodącą na południowy wschód.
Hmm. I wszystko wiadomo. I, w ku-, i wszystko w, buze-, w bułeczce. No. <laughs> O, teleport. O ja. To trzeba ogarnąć.
Witaj.
Witaj, Gunda. Gunda? Gundaba?
Hej ty, możesz mi pomóc?
Hej, ty! <laughs> O co chodzi?
O co chodzi?
Przybywam z zamku. Jestem kupcem, ale pomagam też w leczeniu chorych i rannych. Chciałam prosić gońców leśnych o przysługę, ale gdzie oni się podzieli?
Rzeczywiście, wielu ich tu nie znajdziesz. O co chciałaś ich prosić?
Mhm.
Potrzeba nam leczniczych orzechów dla rannych. Na południowy wschód od obozu gildii znajdują się dziki.
Orzechy.
Trzeba je upolować i wyciąć im orzechy z żołądków.
Co takiego?
Że co?
Orzechy to przysmak dzików. Poza tym mają właściwości lecznicze, ale są trujące dla ludzi. Jednak w żołądkach dzików trucizna jest neutralizowana, więc wycinamy orzechy z dzików.
E, Okej.
Rozumiem.
Jeśli mi pomożesz, dostaniesz nagrodę. Wystarczy pół tuzina orzechów. Muszę wracać na zamek. Szukaj mnie tam, gdy zdobędziesz orzechy.
Czy to na pewno są orzechy, czy to są... Okej, może nie wspomnę o tym. <laughs> Okej, mamy takie różne zadania. Mm. Sprawdzić pole bitwy, żeby znaleźć sztandarowego, który zgubił swój sztandar od swojego pana. I znaleźć orzechy w żołądkach dzików. Zacne questy. Zacne. A ja dziękuję wam za uwagę i trzymajcie się, na razie.